Lepiej nosić niż się prosić. <laughs> Lepiej zrobić racjonalne zakupy ze współczesnym, lekkim sprzętem. Ani nosić, ani prosić. A ten to jedno i drugie. I nosi, i się musi prosić. <laughs> Z tym starodawnym sprzętem. No i co? Który ma rację? Pan pancerny? Czy pan kolorowy? Może obaj mają rację. Może żaden nie ma racji. Napiszcie na dole w komentarzu. No więc właśnie. Obaj mają rację i obaj się mylą. Ważna jest samodzielność, samowystarczalność. Najlepiej mieć sprzęt, który pozwala nam radzić sobie samemu i nie musimy się nikogo o nic prosić. Z drugiej strony warto mieć sprzęt, który jest lekki. Sprzęt, którego nie musimy targać tak, że przeklinamy swój los, tylko taki, który pozwala nam się sprawnie przemieszczać. No i trzecia sprawa. Czy to jest możliwe tylko przy użyciu współczesnego sprzętu? Czy tylko współczesny sprzęt pozwala nam się sprawnie przemieszczać i nikogo nie prosić o pomoc? No właśnie, jest to nieprawda. Jest to nieprawda, jest to mit, który postanowiłem obalić na mojej wyprawie w 2019 roku, kiedy wyruszyłem z malutkim tobołkiem daleko za koło podbiegunowe, tak żeby było naprawdę trudno i żeby tam nikogo nie było, nikogo, żebym nie musiał się prosić o pomoc. Jeśli jeszcze nie widzieliście serii filmów z mojego wypadu, gdzie właśnie to robię, z mojej szalonej wyprawy, to znajdziecie tutaj link do pierwszego z filmów. Serdecznie zapraszam. Szalona wyprawa w tajgę, solo, 8 dni z malutkim tobołkiem. A jeżeli widzieliście i zastanawiacie się, co dokładnie miałem w swoim plecaku, jaki był mój ekwipunek, ile on dokładnie ważył, to zapraszam do filmu. No dobra. Był wstęp, to teraz pokażę Wam po kolei, co ze sobą miałem, z czym to się je, jak to wygląda, czy to jest praktyczne i ile to waży. Na pierwszy ogień idzie sam plecak. Miałem ze sobą radziecki mieszok Jak widzicie, to jest taki po prostu prostokątny kawał materiału, czy może prostokątna torba z doszytą szelką. Jest jedna szelka, którą później pokażę wam, jak się zawiązuje na tym plecaku. No to jest taka rosyjska myśl techniczna. Te plecaki były już używane przez carską armię. Bardzo proste, pancerne, z grubego płótna i bardzo skuteczne. Takie gniotca, nie łamiotca. Zalety? Mieszok sam waży około pół kilograma. Czyli jeżeli będziecie mieli na przykład plecak pana pancernego, to on będzie ważył jakieś 2,5 kg, a jeżeli będzie bardzo wypasiony, to będzie potrafił ważyć nawet 4 kg. Plecak pana kolorowego będzie ważył około 1 kg. Tu mamy plecak, który ma pojemność około 20 paru litrów w środku, ale do tego ma troki. Możemy przytroczyć koc i pałatkę na zewnątrz, w związku z tym plecak robi się całkiem praktyczny, całkiem pojemny. No i waży pół kilograma. Wada jest taka, że systemu nośnego tutaj nie ma. Plecki wam się spocą na pewno. Jest to po prostu worek na ziemniaki, który się zawiązuje w bardzo specyficzny sposób. Żeby plecak otworzyć albo zamknąć, to trzeba odczepić od niego szelki. Taka konstrukcja, ale bardzo lekka. Jeżeli się dobrze to spakuje, to też plecak robi się całkiem wygodny. Na nagraniu możecie zobaczyć, że używałem podkładki filcowe. Po prostu miałem dwa kawałki grubego filcu, które sobie podkładałem pod szelki na ramiona i dzięki temu nic mi się nie wrzynało. Plecak ważył około 12 kg i z tymi podkładkami filcowymi nic mi się nie wrzynało, wszystko było wygodne i super. Następnie mamy polską pałatkę z czasów Układu Warszawskiego. Jest to rozmiar trzeci, czyli rozmiar największy. Pałatka waży na sucho, jak nie zamokła, około 1,5 kg i mamy dzięki temu płaszcz przeciwdeszczowy, ochronę plecaka, jeżeli założymy pałatkę na plecy, i namiot. Wszystko się zamyka w 1,5 kg. Nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie. Jeden przedmiot jednocześnie służy nam za namiot albo za płaszcz przeciwdeszczowy, ale jest to rozwiązanie dzięki temu całkiem lekkie, nawet w nowoczesnych konfiguracjach. Jeżeli będziemy chcieli mieć namiot, kurtkę przeciwdeszczową i osłonę plecaka, to też może się okazać, że wszystko będzie ważyło około 1,5 kg. W przypadku rozwiązań współczesnych, ale taktycznych, wojskowych, namiot, kurtka przeciwdeszczowa i osłona plecaka będą ważyły dużo więcej, to będą jakieś grube kilogramy. Więc tutaj mamy po prostu rozwiązanie też trochę mniej wygodne, ale jeżeli się człowiek przyzwyczai, to praktyczne i lekkie.
Mamy też koc. Koc ma jakieś 1,60 m szerokości i 2 metry długości. Jest zrobiony z takiej zbitej, cienkiej wełny, czyli ta wełna będzie dobrze chroniła nas przed wiatrem, ale będzie umiarkowanie ciepła i rozmiar 2 metry na 1,60 m to jest koc, którym możemy się ewentualnie nakryć, jeżeli śpimy na łóżku. No ale to nie będzie ciepłe rozwiązanie, bo będzie nam go podwiewało. Jeżeli chcemy się nim zawinąć, tak jak ja się zawijałem i widzieliście to na poprzednich filmach, no to wtedy ten koc starcza na jakieś 2/3 człowieka. Można sobie ciasno owinąć stopy, nogi, brzuch, do połowy pleców mniej więcej. Jeżeli chcielibyśmy się owinąć całe ciało, no to potrzebujemy albo większy koc, albo potrzebujemy drugi koc, którym się zawiniemy. Ja nie miałem ani jednego, ani drugiego. Mój koc nie był duży, nie miałem też drugiego koca, ale miałem wełnianą bluzę mundurową. To jest takie grube sukno, gryzące i ciepłe. Doskonale sprawdza się podczas marszu, jeżeli idziemy przy temperaturze o kilku stopni na plusie. Dobrze nas chroni przed wiatrem, dobrze izoluje, ochroni także przed lekką mrzawką. Jest to taki starodawny odpowiednik współczesnego windstopera, jakiejś takiej kurtki soft shell, która jest jednocześnie polarem, ale jednocześnie chroni przed wiatrem albo lekkim deszczem. I ja się tym po prostu nakrywałem, jak spałem na posłaniu. Górną połowę ciała i głowę sobie nakrywałem tą bluzą. Jest to bluza mundurowa polskiego wojska z czasów II Rzeczpospolitej. Bardzo wygodny i praktyczny strój. W plecaku miałem też sweter wełniany. Jest to sweter norweski, z norweskiej wełny. Bardzo ciepły, bardzo przyjemny. Super sprawa, obszerny. Lubię obszerne ubrania, w których można się łatwo poruszać, które można założyć na inne ubrania i które zawierają w sobie dużo nieruchomego powietrza, które też izoluje. I to jest właśnie taki sweter. Nie zakładałem go w czasie marszu, bo byłoby mi za ciepło, ale zakładałem go w czasie obozowania, kiedy już przestałem się za bardzo ruszać i kiedy kładłem się spać. Miałem też ze sobą w plecaku parę skarpetek. Są to skarpetki wełniane, kupione pod Gubałówką w Zakopanem. Była to druga para, zdejmowałem przemoczone skarpety, zakładałem suche skarpety i w nich spałem. W mieszoku miałem też spakowaną bieliznę merynosową, wełnianą. Po prostu komplet grubej bielizny. Góra i kalesony.
Jest to bielizna o wysokiej gramaturze, gruba, której też nie nosiłem. Była taką bielizną awaryjną, gdybym na przykład zupełnie się przemoczył w czasie marszu w deszczu i którą zakładałem do snu. W mieszoku miałem też spakowany taki magiczny panel. Jest to prostokąt filcowy, z filcu. Był złożony na pół i włożony do plecaka tak, żeby był od strony pleców, dzięki czemu było mi trochę wygodniej. Chronił mnie przed, jeżeli cokolwiek miałby mnie uwierać w plecy, no to mnie przed tym chroniło. A już po rozbiciu obozu rozkładałem sobie to i kładłem na posłaniu i było taką mikroskopijną karimatą, którą sobie podkładałem po prostu pod nerki, pod tyłek, pod te najbardziej wrażliwe miejsca, żeby dodatkowo jeszcze mnie odizolowało od gleby. Miałem trzy narzędzia, takie najważniejsze ze sobą. Miałem ze sobą siekierę, to jest Helkowerk. Siekiera ma około kilograma wagi, długość taką, no, na przedramię. To jest taki bękart, to jest taka półtoraręczna siekiera. Ona jest minimalnie za ciężka, jeżeli jest człowiek nieprzyzwyczajony do pracy jedną ręką i minimalnie za krótka i za lekka do pracy oburącz, ale jeżeli się człowiek trochę przemoże i popróbuje, no to się ogarnie i wtedy może rzeczywiście pracować i jedną ręką, i oburącz. I jest to praktyczna siekiera, która może ścinać całkiem spore drzewa, co udowodniła w górach skalistych. Fajny kawałek sprzętu. Miałem też ze sobą składaną piłę Opinela z drewnianą rączką i takim staromodną blokadą. W związku z tym idealnie się nadawała na moją wyprawę. I ona zrobiła jakieś 90% roboty na tej wyprawie. Zdecydowaną większość roboty zrobiła piła, ona nacięła całe to drewno. Moglibyście powiedzieć, że no to po co zabrałeś siekierę? Zabrałem siekierę, dlatego że taka piła może się dosyć łatwo złamać. No i w tamtych warunkach byłbym w dużych tarapatach, gdyby mi się zniszczyło jedyne narzędzie do pozyskiwania opału na noc. W związku z tym siekiera była jako takie narzędzie awaryjne, zapasowe. Gdyby mi się piła złamała, no to siekierą jak najbardziej bym obrobił całe potrzebne mi drewno. No i siekierę dużo trudniej jest uszkodzić, zniszczyć w lesie. Miałem też ze sobą nóż. Jest to pukko, czyli taki tradycyjny fiński nóż. Mory, które dobrze znacie, są robione na wzór pukko, czyli tych tradycyjnych finek, fińskich noży.
Nie jest to żaden pancerny nóż, nie jest to żaden full tang. Jest to nóż z trzpieniem, ostrze ma jakieś 3 mm grubości, ale jest to bardzo ostry i praktyczny nóż. W większości przypadków używałem go do przygotowywania jedzenia, do przecinania różnych sznurków i innych rzeczy. Od biedy także mogliście zobaczyć, że używałem go do batonowania, ale dosyć niewielkich szczapek, raczej takich drzazg na ognisko. Jest to, mówiąc brzydko, no name, to znaczy ja nie wiem, jaki jest producent, może on był ręcznie zrobiony przez kogoś, nie wiem. Ja go kupiłem w takim magicznym sklepie w Danii, w sklepie z różnymi pięknymi artefaktami i przedmiotami i tam był ten nóż i nie miał żadnej nazwy, nie miał żadnej nazwy producenta, ale jak dotąd od bardzo wielu lat doskonale się sprawdza na wszystkich moich wyprawach. Z innych rzeczy, które jeszcze miałem, to miałem na sobie koszulka, też z Merynosa, ale cieńsza gramatura, do marszu. Chusta bawełniana. Jest to taka arafatka, tylko że jest żółto-żółta, w związku z tym nie widać charakterystycznego wzoru i w związku z tym no, mniej się kojarzy z czasami współczesnymi. Miałem też płócienne gacie. Miałem płócienne gacie, które dzisiaj przypominają spodnie od garnituru albo spodnie, w jakich jeszcze niedawno bezdomnego można było spotkać. Takie ni to garniturowe, ni to nie wiadomo co, trochę jak chłop na wsi, czasem w takich ni to garniturach chodzą starsi panowie, no to są takie spodnie, ale to są spodnie o pochodzeniu wojskowym, tylko że z połowy XX wieku. To jest jakieś takie bawełniane płótno. Spodnie bardzo mocne, wygodne, praktyczne. Nie ma w nim dziwnych wynalazków, nie ma żadnych łat specjalnych na kolana, żadnych wzmocnień w kroku, ale spodnie są bardzo wytrzymałe i sprawdzały się doskonale. Miałem też parę wełnianych skarpet, też kupionych pod Gubałówką w Zakopanem, takich naprawdę długich, do kolan. Dzisiaj nie mogę dostać nowszej pary, bo te skarpety już mi się podarły, mają dziury. Jeżeli wiecie, gdzie można kupić podkolanówki wełniane, rozmiar 46 i takie bardzo duże, takie, że one rzeczywiście sięgają do kolana i tam można do nich wcisnąć jeszcze grube spodnie do środka, że robią jednocześnie za stóptuty. Jeżeli wiecie, gdzie takie coś można kupić albo znacie kogoś, kto mógłby wydziergać, to napiszcie w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. Miałem też oczywiście Czapkę pilotkę. I powiem wam, że tam na dalekiej północy, gdzie czasami potrafi wiać straszny wicher, gdzie właśnie kiedy temperatura jest taka około 0 stopni, doskonale się to sprawdza, doskonale chroni przed wiatrem. Jeżeli pod tym jeszcze miałem założoną grubą wełnianą czapkę, którą miałem ze sobą, no to już w ogóle było mi bardzo ciepło w głowę i bardzo wygodnie. A to, że wyglądałem jak idiota, to tylko dodatkowy bonus. W kieszeni mieszoka niosłem taką oto butelczynę. Jest to szwajcarska manierka. Ma pojemność jakieś pół litra. No i tam miałem zawsze te pół litra przygotowanej wody na czarną godzinę. W Laponii na północy można spokojnie pić wodę z jezior i ze strumieni. Na żywca nieprzegotowaną wodę prosto z jeziora i prosto ze strumienia. Ale miałem jeszcze dodatkowo właśnie pół litra przygotowanej wody na czarną godzinę, gdyby się coś wydarzyło. Czasem zdarzało mi się w Laponii też wejść w takie miejsce, gdzie przez kilka godzin nie było żadnej dostępnej wody i wtedy trochę mi się pić chciało, mogłem się odwodnić. W związku z tym na taką sytuację miałem właśnie pół litra wody w butelce. Miałem też stalowy kubek. Urwało się mu już ucho niestety. Temu kubku urwało się ucho. Też około półlitrowy kubek, szeroki, bardzo praktyczny, super sprawa. To był mój jedyny garnek, kubek do picia kawy, po prostu wszystko w jednym. Wieszałem go na zewnątrz plecaka i sobie radośnie podzwaniał, kiedy wędrowałem z mieszokiem. Pokażę wam jeszcze, w jaki sposób się zawiązuje tą szelkę na plecaku. W ogóle z czym to się je? No więc mamy spakowany nasz radziecki mieszok. Do kieszonki wsadziliśmy naszą manierkę. Odwracamy ustrojstwo. Związujemy po prostu jak mieszek, jak jakiś worek ziemniaków. Zawiązujemy po chamsku sznurek, żeby tu się zrobiła taki cukierek, taka bulwa. No i bierzemy nasze szelki, to jest po prostu jeden pas. Składamy pętelkę na środku, przekładamy ją przez naszą bulwę i zaciskamy. I jest gotowy plecak. Jeszcze jedna rzecz. Drugowojenne i wcześniejsze carskie mieszoki nie miały troków. Żołnierze musieli jakoś inaczej kombinować. W tych powojennych zaczęto już doszywać troki z mocnej taśmy, dzięki czemu można bardzo łatwo przyczepić koc i pałatkę na zewnątrz. Są po dwa takie troki po każdej stronie i to jest rzeczywiście z bardzo grubego materiału. W ogóle gdyby ten mieszok nie był zrobiony z takiego pancernego płótna, to on mógłby ważyć spokojnie 250-300 gramów, mógłby być spokojnie o połowę lżejszy niż jest.